Jeżeli jest aż tak źle, no to muszą być błędy po obu stronach, czyli my jako lekarze zakładamy, że pacjent wszystko wie, czyli mając określoną niewielką ilość czasu dla pacjenta, skupiamy się na tym, żeby postawić rozpoznanie i dać pacjentowi no, tą mityczną receptę, tak? Która powinna być receptą na zdrowie, a może być niewykupiona, prawda? Jeżeli pacjent odrzuci w ogóle to, że nie, ja nie mam tej choroby. Rzadko się tak zdarza. Raczej jest taka sytuacja, i to też wskazują badania, że pacjent wykupuje lek, stosuje go, osiąga efekt, czyli mając kaszel, świsty duszności, bo to są objawy astmy, nie ma kaszlu, świstów duszności i myśli, że się wyleczył z, z tej choroby. No tak jak, no nie wiem, infekcja, tak? Wziął antybiotyk, siedem dni, przeszło. Ale nie można się w ten sposób wyleczyć z astmy.